Siemanko, poniedziałkowy już nie taki poranku, zwłaszcza że jest wtorek. Dzisiaj taki krótki filmik na temat montażu kamery do kasku. Jak widzicie, mam nowy kask na ten sezon. Jest to Scorpion Exo ADX 2. Bardzo zależało mi właśnie na tym, żeby mieć kask szczękowy, jednak to rozwiązanie według mnie jest, przynajmniej w mojej opinii, najwygodniejsze, ale zależało mi również na tym, żeby ten kask miał daszek, żeby miał mimo wszystko taki endurowy styl. Padło właśnie na Scorpiona i co mogę powiedzieć? Miałem tak naprawdę dwie możliwości. Jak widzicie, w moim starym kasku NEXX X.Wed 2 zrobiłem to w ten sposób. To akurat zostało zrobione przeze mnie, to jest materiał Kydex, czyli materiał termoformowalny, którego osobiście używam do robienia kabur do noży. I o ile tutaj się to fajnie sprawdziło, tak tutaj już niekoniecznie chciałem iść w tą samą stronę, z uwagi na to, że jednak tutaj ilość tych przetłoczeń jest większa, jakby ta powierzchnia styku jest jednocześnie mniejsza. Nie chciałem iść w tą samą stronę i tak naprawdę zostało mi jeszcze jedno rozwiązanie, mianowicie zakup tak zwanego chin mounta. I tutaj razem z kolegą Szymonem, którego jeszcze nie znacie, ale co się odwlecze, to nie uciecze, zamówiliśmy sobie właśnie te chin mounty. Przy zakupie dwóch akurat tam wysyłka wychodziła za darmo. Paczka jest nadawana bodajże z Kanady albo USA. Tak, z Kanady. No i co mogę powiedzieć? Tak z perspektywy czasu wydaje mi się to troszeczkę abstrakcyjne, o ile nie powiedzieć, że absurdalne, żeby za kawałek tworzywa wydrukowanego na drukarce 3D płacić w przeliczeniu ponad 140 zł, tak? Jeden taki montaż kosztuje 140 zł. Mało tego, przy odbiorze na poczcie doliczono jeszcze mi VAT, więc summa summarum zapłaciłem jeszcze 80 zł VAT-u za te dwa plastikowe główienka. No powiedzcie sami, 180 zł za coś takiego. Okej, no akurat w moim przypadku, jak już powiedziałem, kształt tego kasku, kształt tej szczęki, tych przetłoczeń powoduje, że jakby nie mam zbyt wielu możliwości. Oczywiście mogłem zrobić to tak jak w starym kasku, no ale mówię, już nie chciałem kombinować. Zamówiłem tego chin mounta. Także dzisiaj go sobie założymy, ale mam taką refleksję. Wydaje mi się to troszeczkę abstrakcyjne, żeby 180 zł płacić za coś takiego. I ze swej strony chciałbym powiedzieć, że jeżeli wasz kask nie ma tak skomplikowanych kształtów, a już tym bardziej jeżeli macie gdzieś tutaj z przodu więcej miejsca, żeby założyć sobie montaż do kamery GoPro, do kamery sportowej, to z wielką przyjemnością chciałbym Was zachęcić do skorzystania z pomysłu, który jakiś czas temu wrzucił mój dobry ziomeczek Przemuś, czyli KowalMoto na swój kanał, bo o ile to, co on zaprezentował, nie jest odkryciem Ameryki, o tyle szczerze powiedziawszy sam na to nigdy wcześniej nie wpadłem. Jak gdzieś oglądałem jakieś filmiki w internecie, to wszyscy jechali na tym Sugru. Te Sugru nie jest najtańsze, a tutaj, proszę ja Was, Przemek wymyślił patent, który jest równie dobry, o ile nie lepszy, zdecydowanie tańszy i tak naprawdę mnie przed skorzystaniem z tego pomysłu od Przemka tak naprawdę powstrzymuje tylko i wyłącznie kształt mojej szczęki.
Ja Wam tutaj wrzucam małą przebitkę z tego, co Przemek wrzucił na swój kanał, a Was po prostu zapraszam do odwiedzenia jego kanału i skorzystania z jego pomysłu. Jeżeli chcielibyście założyć sobie kamerkę na kask, nie wiecie jak to zrobić, to Przemek na pewno Wam to wytłumaczy i naprawdę uważam to za świetny pomysł. Tym bardziej moja prośba do Was, że jeżeli sami uznacie, że jest to świetny pomysł i godny tego, żeby wypróbować, to nie bądźcie pasażerami na gapę i zostawcie chłopakowi chociaż łapkę w górę. Oczywiście mile widziana by była subskrypcja, bo Przemek to jest swój chłop. Tak się tylko mówi, bo oczywiście jest mój chłop.
Jesteś swój chłop. No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop. To mój chłop.
Także tak, no ja Was zapraszam na kanał Przemka, jeżeli chcielibyście skorzystać z jego pomysłu, do czego osobiście serdecznie zachęcam. Tutaj wyświetla się Wam właśnie link do jego filmu, a ja zabieram się do montażu tego oto ustrojstwa za 180 zł. Miejmy nadzieję, że chociaż nie zgubię tego gdzieś po drodze, bo już widzę, że taśma 3M, która jest tutaj założona, przyklejona, no troszeczkę odchodzi. Taka, rzekłbym, popelina, no ale dobra, dajmy temu szansę, może jak się podgrzeje, to nie będzie źle. Co mamy w zestawie? Mamy oczywiście przylepiec ze sznurkiem, który można sobie przykleić do kasku, żeby nie zgubić kamery, na wypadek gdyby to puściło, odkleiło się. Mam nadzieję, że to nie nastąpi, no ale to wiadomo, wszystko się może zdarzyć. Mamy jeszcze w zestawie chusteczkę alkohol prep. Z tego co widzę, nie przygotowałem sobie suszarki, dlatego w tym miejscu zrobimy sobie krótkie cięcie i widzimy się za chwilę, jak już będę miał wszystko przygotowane. No więc dobrze, jak widzicie, troszeczkę sobie tutaj uprzątnąłem. Teraz założymy rękawiczki, bo jestem zdania, że jak coś robić, to robić to dobrze. Tak więc rękawiczki na pewno nie zaszkodzą, co najwyżej pomogą zachować czystą powierzchnię. Swoją drogą dajcie znać, czy chcielibyście na przykład, żebym nagrał opinię o moim starym kasku, bo mam dosyć dużo do zarzucenia. Wiem, że firma NEXX ma swoich zwolenników, natomiast ja z pewnością się do nich nie zaliczam. Drugi raz na pewno bym kasku NEXXa nie kupił. Także jeżeli chcecie poznać moją opinię na temat tego kasku, to dajcie znać w komentarzach. Zrobię taką recenzję. Oczywiście ten kask ze mną zostaje. Będę go używał do jakiegoś tam offroadu, takich bardziej brudnych klimatów, bo szkoda mi brudzić ten. Ten będzie typowo turystyczny, stąd szczęka. Mam nadzieję, że spisze się. Oczywiście Cardo już na nim wylądował. W poprzednim kasku miałem interkom Seny. Tak naprawdę to był NEXX X-Com, ale produkowany był przez Senę. W tym wypadku stwierdziłem, że kupię Cardo, także mam dwa komplety zawsze jak będę z kimś jechał gdzieś dalej albo po prostu będziemy chcieli z kimś pośmigać, kto ma Cardo, to nie będzie problemów z komunikacją, bo niestety tamten mój interkom Seny słabo łączył się z innymi interkomami. W tym roku razem z Krzyśkiem, którego również jeszcze nie poznaliście, wybieramy się na Nordkap. Krzychu też już zamówił sobie interkom Cardo, także na pewno będziemy mieli bezproblemową komunikację między sobą. No i dobra, bierzemy się za klejenie.
Wyczyścimy sobie powierzchnię. Krótka przymiarka. No i czy to tak kurde super pasuje? No zobaczymy. Dobra. Nie będę marudził, żeby znowu nikt mi nie zarzucił, że jestem malkontentem i na wszystko narzekam. Co akurat nie jest prawdą. Po prostu jeżeli coś mi nie odpowiada, to o tym mówię. Teraz troszeczkę tutaj podsuszę tą powierzchnię. Niby już odparowało, ale nigdy nie zaszkodzi. Mam nadzieję, że jak podgrzeję tą jedną stronę, to ta druga też się nagrzeje na tyle, żeby się dobrze docisnąć. No i grzejemy. Na wszelki wypadek, jakby coś miało pójść nie tak, a już widzę, że może, to zamówiłem sobie również samą taśmę 3M. O cholera, no ciężko trafić. No będę teraz z tym tańczył. Chyba czy nie chyba? Chyba nie. No cholera jasna. Siedzi? Oczywiście w takich sytuacjach zawsze na wierzch wychodzi moja estetyka, moje poczucie estetyki. Jak coś jest krzywo, to mnie po prostu krew zalewa. A widzę, że to nie będzie proste. Dobra, tutaj chyba to trzeba siłowo potraktować, żeby się taśma dopasowała. Tutaj teoretycznie siadło, tutaj no tak jakby trochę bardziej niechętnie. Niby wygląda tak samo. No, mam nadzieję, że to sklei. Może sam uchwyt nie wygląda jakoś tragicznie. Rzekłbym, że nawet jest spoko, ale sami sobie odpowiedzcie, czy jest to warte 180 zł. Ja uważam, że nie. Dlatego jeżeli wasz kask daje wam taką możliwość, to zapraszam was na film Przemka i na pewno będzie to lepsze i tańsze rozwiązanie. No, ja to sobie jeszcze troszeczkę poduszę tutaj, podociskam. Wy już tego widzieć nie musicie. Ten film oczywiście nie jest żadnym poradnikiem, jak przykleić chin mounta, bo to jest chyba zbędny zabieg, zwłaszcza że Chin Mount na swojej stronie pokazuje, jak przykleić ich mocowania. Tak naprawdę potraktujcie ten film jako opinię na temat tego, czy warto to zakupić. Powiem tak, jedyna opcja, jedyna przyczyna i jedyny powód, dla którego warto jest to kupić, to jeżeli wasz kask ma jakieś bardziej skomplikowane kształty szczęki i po prostu wszystkie inne metody zawodzą. Jeżeli nie jest tak, jeżeli macie prosty kształt szczęki, to ja uważam, że nie ma sensu przepłacać. No cóż, tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!